Jeśli podobają Ci się moje filmiki, to zostaw subskrypcję i dzwoneczek, żeby zostawać powiadomienia o nowych filmach i daj łapę pod tym filmem.
Siema, Rokot 12 i dzisiaj wam pokażę 5 dziwnych rzeczy w Brawl Stars. Jedną dziwną rzecz możemy zauważyć w karnecie zadymiarskim. Jak widać, wiszą tutaj skarpety z buzią Spike'a. Drugą dziwną rzecz możemy zauważyć na postaci Rico. Jego bluza po skoku jest dziwnie zakręcona. Lecz przed skokiem jego bluza jest normalna. Następną dziwną rzecz możemy zauważyć na Piperce. Jak widać, jej parasolka wchodzi jej w ucho. Musiało boleć. Następną dziwną rzecz możemy zauważyć u Bibi. Z buzi wylatują jej bąbelki. A jak Bibi się będzie patrzała w naszą stronę, to tych bąbelków nie będzie. Już ostatnią rzecz możemy zauważyć u ośmiobitowca. Jego nogi wchodzą mu do ciała. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja już się z wami żegnam. Nara!